Witam Państwa we wtorek 27 lipca. Na rynkach finansowych nie widać większego ruchu jednokierunkowego, czy to na rynku akcyjnym, czy na rynku walutowym. Prawdopodobnie ze względu na to, że inwestorzy czekają na jutrzejszą decyzję Rezerwy Federalnej. Wczoraj chociażby Bank of America poinformował o tym, że zrewidował prognozy gospodarcze dla Stanów Zjednoczonych w dół do poziomu 6,5% przy wcześniejszych założeniach na poziomie 7%. W przyszłym roku spowolnienie gospodarcze ma być jeszcze większe, ponieważ ten wzrost ma osiągnąć 5,5%. No i głównymi takimi powodami z niższych rewizji są problemy z dalszymi łańcuchami dostaw i ograniczona produkcja towarów. No i też ograniczone są wydatki na usługi, co wynika z niedoboru siły roboczej w sektorze usług, więc jeżeli te prognozy gospodarcze dalej będą rewidowane w dół, to być może też w kolejnych komunikatach Rezerwy Federalnej zaobserwujemy niższe prognozy również Banku Centralnego. To oczywiście będzie niosło za sobą prawdopodobnie kontynuację utrzymywania dalej luźnej polityki monetarnej przez Rezerwę Federalną, natomiast obecnie w krótkim terminie raczej bym poczekał właśnie na decyzję Rezerwy Federalnej, jak Fed będzie się odnosił do bieżących warunków rynkowych. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, on jest, no można powiedzieć, pusty, bez ważniejszych wydarzeń. Ze Stanów Zjednoczonych o godzinie 14:30 poznamy zamówienia na dobra trwałe, godzina 16 zaufanie wśród konsumentów amerykańskich. Jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, wczoraj jeszcze na Bitcoinie mieliśmy kontynuację ruchu wzrostowego. Został przebity psychologiczny poziom 40 tysięcy dolarów, natomiast później w momencie, gdy cena cofnęła się poniżej tego poziomu, doszło do dość sporej korekty. No i wydaje mi się, że jak na razie w najbliższych dniach cena potencjalnie może się ustabilizować. Też takim czynnikiem zapalnym do potencjalnego dalszego ruchu wzrostowego może być środowa decyzja Fed, ponieważ jeżeli na tej środowej decyzji indeksy amerykańskie dalej będą zyskiwały, Fed nie zakomunikuje W najbliższej przyszłości redukcji bilansu, to wydaje mi się, że kapitał też również może popłynąć na rynek kryptowalut. Jeżeli chodzi o rentowności obligacji amerykańskich, wczoraj na początku sesji traciły, później zyskiwały rentowności, dzisiaj tracą, więc też brakuje zdecydowania. Natomiast z wyższego interwału widać, że cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym. No i moim zdaniem to też po części może zapowiadać to, że w Stanach Zjednoczonych to ożywienie było tylko krótkoterminowe i to też może tłumaczyć zakupy wśród inwestorów, większych instytucji, zakupy obligacji, ponieważ nie spodziewają się tego, że prawdopodobnie w przyszłości ta inflacja będzie wyższa. Jeżeli chodzi o indeks dolara, wczoraj na indeksie dolara zwracałem uwagę na poziom 92,80. Ten poziom został technicznie wybity, przetestowany. Cena kontynuowała ruch spadkowy. Dzisiaj po raz kolejny zbliżyliśmy się w okolice 92,80. Jeżeli ten poziom dalej będzie broniony, to wydaje mi się, że jest szansa na potencjalny ruch spadkowy. Natomiast jeżeli dojdzie do trwałego przebicia poziomu 92,80, to kolejnym poziomem, kolejnym targetem mogą być szczyty w okolicy okrągłego poziomu 93. Jeżeli chodzi o euro-dolara, tutaj analogicznie wczoraj rynki konsolidowały się w okolicy kluczowego poziomu, o którym wspominałem, poziom 1,1782. Widać, że w pierwszej części dnia rynki odbiły się od tego poziomu, później mieliśmy wyjście ponad ten poziom, cofnięcie się, rynki jeszcze przetestowały pierwsze lokalne dołki, no i później po kolejnym wybiciu mieliśmy precyzyjne przetestowanie i kontynuację ruchu wzrostowego, więc jak na razie w krótkim terminie, ze względu na to, że jesteśmy w okolicy oporu na indeksie dolara, dzisiaj jeżeli pierwszy lokalny dołek na eurodolarze zostanie obroniony, to potencjalnie z tego poziomu może pojawić się reakcja wzrostowa w okolice poziomu 1,18. Na funcie brytyjskim wczoraj też mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego. Pierwszym takim potencjalnym wsparciem wydaje mi się, że może być poziom w okolicy 1,3770. No i to jest, wydaje mi się, jeden z takich dzisiaj kluczowych poziomów. Na USDCADzie mamy kontynuację ruchu wzrostowego, natomiast jak na razie w ostatnich 3 dniach cały czas poruszamy się w większej konsolidacji, więc jak na razie te poziomy, o których wspominałem wczoraj, również nie zostały przetestowane i potencjalnie, jeżeli doszłoby do ruchu wzrostowego czy spadkowego, z tych poziomów może pojawić się reakcja.
Jeżeli chodzi o S&P 500, wczoraj aż do końca sesji były kontynuowane ruchy wzrostowe. Jak na razie S&P 500 zalicza korektę spadkową. Przy większym potencjalnym ruchu spadkowym zwróciłbym uwagę na poziom w okolicy 4369. Natomiast ze względu na jutrzejszą konferencję Rezerwy Federalnej ja będę pozostawał neutralny. Niemiecki DAX wczoraj trochę niemrawie się zachowywał, cena cały czas się konsolidowała. Dzisiaj natomiast obserwujemy większy ruch spadkowy, więc jeżeli te spadki dalej będą kontynuowane, najbliższym potencjalnym wsparciem wydaje mi się, że może być poziom w okolicy 15 366. Spadki na rentownościach obligacji amerykańskich również wpływają na spadki na parze na dolar jenie. Wczoraj zwracałem uwagę na opór w okolicy 110,40. Tutaj precyzyjnie ten poziom był broniony. No i krótkoterminowo potencjalnym wsparciem może być poziom w okolicy 109,90. Jeżeli chodzi o rynek złota, tutaj cena cały czas jest stabilna, poruszamy się w konsolidacji. Podobnie jak na Bitcoinie w okolicy 30 tysięcy dolarów, tutaj na złocie w okolicy 1800 dolarów cały czas pojawia się jakaś potencjalna podaż, potencjalny popyt. No i jutro wydaje mi się, że sytuacja na konferencji Rezerwy Federalnej może dać odpowiedź na pytanie, w którym kierunku dalej będzie podążało złoto. Jeżeli chodzi o ropę, ropa krótkoterminowo traci na wartości, głównie ze względu na krótkoterminowe spadki na indeksach. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia do jutra.